Była sobie mała księżniczka o imieniu Zuzanna, która mieszkała w pięknym zamku na wzgórzu. Zuzanna marzyła o tym, żeby stać się najlepszą łuczniczką w królestwie. Ale jej rodzice, król i królowa, byli przeciwni, ponieważ nie uważali łucznictwa za odpowiednie zajęcie dla księżniczki. Zuzanna była jednak zdeterminowana i nie poddawała się. Pewnego dnia, podczas wędrówki po lesie, Zuzanna spotkała starszego łucznika o imieniu Mistrz Jan. Mistrz Jan zauważył talent Zuzanny i zgodził się ją trenować, mimo że była dziewczynką. Zuzanna codziennie ćwiczyła z łukiem, przezwyciężając wszelkie trudności i przeciwności. Po wielu miesiącach ciężkiej pracy, Zuzanna była gotowa na swoje pierwsze zawody łucznicze. Mistrz Jan towarzyszył jej na zawodach, a król i królowa również przybyli, by zobaczyć, co ich córka potrafi. Wszyscy byli zaskoczeni, gdy Zuzanna zdobyła pierwsze miejsce, pokonując wszystkich innych łuczników w królestwie. Była teraz uważana za jedną z najlepszych łuczniczek w całym królestwie. Jej rodzice byli dumni z jej osiągnięć i zrozumieli, że marzenia ich córki są ważne i warto je wspierać. Zuzanna kontynuowała swoje treningi i wzięła udział w wielu innych zawodach, zdobywając kolejne tytuły i nagrody. Została inspiracją dla innych młodych dziewcząt w królestwie, które teraz również marzyły o zostaniu łuczniczkami. Zuzanna żyła długo i szczęśliwie, spełniając swoje marzenia i pokazując, że nie ma rzeczy niemożliwych, gdy się w nie naprawdę wierzy i ciężko pracuje. Jej historia była przypowieścią o sile wytrwałości, pasji i wiary w siebie, która motywowała innych do dążenia do swoich marzeń, bez względu na przeciwności.